W chwili początkowej ciało znajduje się na wysokości h na równi. Posiada więc energię potencjalną grawitacji M G H. Zsuwa się i u podstawy równi posiada prędkość v, zatem posiada również energię kinetyczną M V kwadrat przez dwa. Na całej drodze podlega działaniu siły tarcia. Jest to siła niezachowawcza, zatem zmiana energii mechanicznej ciała jest równa pracy tejże siły tarcia. Rozpisujemy. Zmiana energii mechanicznej, energia układu na końcu, czyli kinetyczna, minus na początku, energia potencjalna grawitacji. Praca minus T razy S, praca siły tarcia, minus, bo siła tarcia jest zwrócona przeciwnie do przemieszczenia. Siłę tarcia rozpisujemy jak zwykle jako iloczyn współczynnika tarcia i siły nacisku. Natomiast S popatrz na trójkąt prostokątny. H do S to sinus alfa, czyli S równa się H dzielone przez sinus alfa. N na równi, nacisk ciała na równi jest równy M G cosinus alfa. Popatrz na części, na fragmenty tej równości podkreślone przeze mnie na czerwono. Można obie strony tej równości podzielić przez masy, ale pomnóżmy jeszcze dodatkowo przez dwa, żeby pozbyć się ułamka. Mamy więc v kwadrat minus dwa G H i tu minus dwa mi G H cotangens alfa. Mamy wyznaczyć v kwadrat. Minus dwa G H przenosimy na prawą stronę, dwa G H wyciągamy z prawej strony przed nawias i wyznaczamy v. Znajdujemy, że ciało u podstawy równi uzyskało prędkość około cztery metry i trzydzieści cztery centymetry na sekundę.